Witam, w tym filmiku pokażę, jak zrobić dwie, dwieście dwudziesty level i staty trzydzieści dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt siedem. Wchodzimy w zakładkę player i, w i jak wejdziemy w zakładkę w player, to chodzimy znowu w player. Dobrze, czekamy chwilkę. I jest. I tu są wszystkie wypisane postacie. Ja jestem Żelka, więc wyszukuję swoje. H P zostawiamy, M P, stamina, random, random S P, playtime i level. I wpisujemy dwa dwa zero. Level step i S, patrz, S T, H T, S T, H T, D, X, I Q wypełniamy. I najmax to jest trzy dwa siedem sześć siedem, trzy dwa siedem sześć siedem, trzy dwa siedem sześć siedem, trzy dwa siedem sześć siedem. I X może być. Ja zostałem, bo nie lubię. Gold. Wpisujemy trzy, dziewięć dziewiątek. Dalej. Horse H P. No więcej życia masz na nim po prostu. Dobra, ho. trzy dwa siedem sześć siedem. Dobra. Gramy paseczek. I powinno być good as. Na żelce zrobiłem. Oj kurde. Na no name. Przepraszam, muszę to zrobić jeszcze raz. I koniec. Dziękuję za oglądnięcie mojego filmiku i pozdrawiam. zzPANKROLIKAzz. Teraz wystarczy tylko resnąć serwer komendą reboot. Dziękuję.